Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnej prezentacji. Tym razem na tapecie Honda CBF 600, wersja SA, czyli z owiewką, z ABS-em. Bardzo fajny motocykl o charakterze uniwersalno-turystycznym, czy też sportowo-turystycznym, jak to się kiedyś nazywało. Co takiego wyjątkowego jest w tym motocyklu? O tym wszystkim teraz opowiem. Ja nazywam się Tomasz Rezmer i prawie 20 lat zawodowo zajmuję się motocyklami. Zapraszam na prezentację. Zaczynamy tradycyjnie od serduszka, czyli od silnika. Mamy tutaj silnik z Hondy CBR 600RR zaprojektowany pod moc około 120 koni. W 600 CBF mamy tych koni około 80, a więc jest to silnik jaki? Nie do zajechania. Cały ten układ korbowo-tłokowy, układ przeniesienia napędu, to wszystko jest przystosowane do dużo większej mocy i do młodych, gniewnych ludzi, a więc w takiej 600 CBF-ce naprawdę wytrzymuje to bardzo długo. Silnik ma fajną kulturę pracy i spożywa bardzo mało paliwa. Jakieś 4-5 litrów w zupełności mu wystarcza przy normalnej jeździe. Także motocykl przesympatyczny. No i przy okazji Wam powiem, że fajnie zrobili wydech w tej wtryskowej 600. Jest taki dźwięk cichy, ale ma jakiś charakter. Mi się to bardzo podoba. Nawet na oryginalnym wydechu tym motocyklem się jeździ sympatycznie, a wrażenia dźwiękowe są, powiedzmy, wystarczające. Zobaczmy, co takiego wyjątkowego jest w tym motocyklu, oprócz tego, że są fajny na wtrysku i nowoczesny. Słuchajcie, maszyna ma przebieg 30 kilka tysięcy kilometrów. To jest dopiero co dobrze dotarty silnik. Ja już wielokrotnie mówiłem na prezentacjach, że dla tych motocykli przebiegi rzędu 100 tysięcy kilometrów nie robią praktycznie żadnego wrażenia. Jak zwykle wspomnę też o tym, że kontrolka ABS-u pali się dlatego, że motocykl był przed chwilą uruchomiony i nie zostało nim przejechane. Ona normalnie gaśnie, jak się ruszy. Obydwa koła muszą się przekręcić z równą prędkością. Wtedy system się aktywuje i jest oczywiście aktywny. Zobaczmy, jak nam tutaj to dźwięczy i reaguje na gaz. Słyszycie? Reakcja jest błyskawiczna. Czuć, że jest to serduszko ze sportowego motocykla. I zobaczcie, ten dźwięk taki sympatyczny, nie? Przy okazji zobaczcie, jak ładnie jest wypalony układ wydechowy w środku. To jest motocykl, który ma 30 kilka tysięcy przebiegów. To jest wszystko jasno, beżowe, piękne. Nie ma żadnych jakichś dziwnych, czarnych albo jakichś oleistych osadów. No dobra, to co? Gasimy bestię i odpalamy bestię jeszcze raz.
Kurczę, jak to się kiedyś mówiło, pali na dotyk. No dobra, słuchajcie, co jeszcze jest takiego fajnego, wyjątkowego w tym motocyklu? Słuchajcie, jest to motocykl, który jest po serwisie i zostało w nim przeglądnięte wszystko. Czynności serwisowe i detailingowe, które zostały wykonane przy tym motocyklu, opiewają na kwotę grubo ponad 2000 zł, tak naprawdę dużo bliżej 3000 zł. Jak to możliwe? Zaraz o tym wszystkim ze szczegółami opowiem. Może tylko tak pokażę to, jak to wygląda. Zobaczcie, tarcze hamulcowe przy 30 paru tysiącach. Jak nowe prawie są. Ja rozumiem, że one mają tam kilka, nie wiem, może 10% zużycia. Ale to sobie pomyślcie, ile te tarcze jeszcze przejadą. No, kolektor, chłodniczka, wszystko to jest piękne. Słuchajcie, ten motocykl jest w ogóle bezwypadkowy, w oryginalnym lakierowaniu. Oczywiście jak wszystkie motocykle użytkowe, używane. On posiada jakieś ślady użytkowania. Tu chyba jeden gdzieś jest, o, jakaś ryska w tym miejscu mała. Ale słuchajcie, no nie dajmy się zwariować, tak? Tak to wszystko wygląda. Zobaczcie, jak fajnie wygląda w ogóle ten silnik tutaj w miejscu za kolektorem. To jest naprawdę fajne, czyste, tak jak powinno być. Czy też na przykład te miejsca, gdzie tutaj wychodzi rura wydechowa z głowicy. No pięknie. Słuchajcie, ten motocykl z relacji ustnych miał kiedyś regulowane, znaczy kiedyś, miał niedawno regulowane zawory i wymienione miał świece zapłonowe. Myśmy sprawdzili, rzeczywiście te świece są może nie, że nowe, ale są praktycznie prawie nowe, także z obsługą silnika na pewno długo nie trzeba będzie robić nic. Serwis tutaj zaleca wymianę świec i regulację zaworów co około 24 tysiące. Dużo mechaników robi to co 30-40 tysięcy i myślę, że jest to całkiem spoko, także co najmniej do 50-60 tysięcy. Nie ma co tutaj zaglądać. To wszystko działa po prostu wzorowo. Opony są nowe w tym motocyklu i z przodu, i z tyłu. Klocki są prawie nowe. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie widać za bardzo, ale no jest tu i tego mięsa bardzo dużo. Tutaj szparka między zaciskiem a klockiem jest bardzo mała, także te klocki są praktycznie nowe i w takim samym stanie są te klocuszki z przodu. Zestaw napędowy powinien być albo fabryczny, w stanie takim no pomału kończącym się, albo prawie nowy drugi, jaki tu jest. Prawie nowy drugi, w idealnym stanie, zobaczcie. Długo, długo nie trzeba będzie tutaj robić nic. Jakieś łożysko główki ramy zostało sprawdzone, o dziwo. Nie trzeba było tutaj nic wymieniać, uszczelniacze i tak dalej. To wszystko jest dobre. Nie robiliśmy z tym nic, ponieważ nie wymagało naprawy. Olej w silniku jest nowy. Zaraz powiem jaki. Filtr powietrza był sprawdzony. Był założony niedawno nowy, więc nic z nim nie robiliśmy. Ciecz chłodząca sprawdzona. Piękna, fajna. Stan wszystko jest. Zobaczcie, ten wahacz, amortyzator. Całkiem sympatycznie to wszystko tutaj wygląda.
Jakieś naklejki informacyjne gdzieś tutaj, czy na zbiorniku. To wszystko tutaj jest. Mamy tutaj z akcesoriów takie troszeczkę poszerzone lusterka. Widzicie, są takie tutaj jakieś dorobione, nie wiem, aluminiowe lub plastikowe elementy. Mamy założonego takiego tankpadzika. Niby nic szczególnego, ale jest. I mamy tutaj na oryginalnym stelażu z oryginalną płytą Giwiego założony taki zamiennik, powiedzmy, Giwiego. Bardzo fajny kufer, do którego się zmieszczą dwa kaski, także sympatycznie. Motocykl zarejestrowany, opłacony, jest świeżo po jazdach testowych. Niestety mamy dzisiaj 6 stopni, trochę wilgotno, aczkolwiek asfalt jest suchy, ale niezależnie od tego trzeba było te kilkanaście kilometrów przejechać. Zobaczcie, jak tutaj wygląda pod siedziskiem. Mamy tutaj zestaw narzędzi fabrycznych, taką fabryczną lineczkę, którą nam tutaj Honda zawsze daje. Tu są oznaczenia modelowe, oznaczenia kodu koloru, apteczka, naklejki informacyjne, bezpieczniki. To wszystko tutaj wygląda fajnie, to nie jest w ogóle poniszczone. Dobra, przejdźmy tutaj może do... Tak samo zobaczcie, ciecz chłodząca na przykład. Z ciekawostek mogę jeszcze pokazać, nie wiem, czy to będzie widać, widzicie? Jest tam różowa ciecz chłodząca. To znaczy, że ta ciecz też była wymieniona, ponieważ fabrycznie Honda daje taką limonkowo-cytrynkową ciecz. Tutaj jest wlana czerwona, także na pewno nie jest fabryczna, ktoś to wymieniał. Jeśli chodzi na przykład o regulację zaworów, to jeżeli tutaj mamy czarną masę uszczelniającą w tych newralgicznych miejscach nałożoną, to znaczy, że ktoś tam zaglądał, bo fabrycznie ta masa ma kolor beżowy, także wszystko się zgadza. Zobaczmy tutaj może na dokumentację, jakieś stare rzeczy serwisowe, które robiliśmy, żeby się to wszystko rozjaśniło. O, zobaczcie, mamy tutaj oczywiście komplet kluczyków, dowód rejestracyjny. Tutaj jest ostatni przegląd w Niemczech robiony. Motocykl miał 36 tysięcy wtedy przejechane i to było robione niedawno przed sprzedażą w tym roku, w 25. Taki mamy wlany olej. 10W30, a nie 10W40. Jest to olej, który jest zalecany do tego motocykla. Ten motocykl ma mały przebieg, więc taki można lać. Jeżeli ktoś wleje 10W40, również nic się nie stanie. Katalog Motula dopuszcza taki lub taki olej. Honda się upiera przy 10W30, ale myślę, że to głównie ze względów ekologicznych. Ciecz. Płyn hamulcowy u nas był wlany nowy, jest taki wlany. Filtr oleju oczywiście nowy, powietrze już mówiłem, że był nowy. Akumulatorek też założyliśmy nowy, zobaczcie. Mamy tutaj taki oto akumulatorek. Tutaj mamy pudełko po nowym. Założyliśmy mu ten kuferek z tym stelażem. Tu są śrubki oryginalne, które były. Mamy tutaj opinię z Hondy o roku produkcji, że to jest na pewno 2012, wyciąg z Cepiku. Jak widać, historia jest czysta, jest tu wszystko posprawdzane. Ubezpieczenie, polisa, protokół wymiany i mamy tutaj 2700 zł. Mniej więcej na końcu doszedł jeszcze akumulator, także jak widzicie blisko 3000 zł się tutaj nazbierało.
A może przeczytajmy tak, słuchajcie, opony Pirelli Angel nowe, olej Motul, płyn hamulcowy, filtr oleju, stelaż kufra centralnego plus płyta, plus kufer. Później co było? Wymiana tego oleju, wymiana filtra, wymiana opon, kontrola łożysk, wymiana wentyli, wymiana płynu hamulcowego, montaż kufra, sprawdzenie świec zapłonowych, czyszczenie filtra powietrza, przegląd ogólny wszystkiego plus smarowanie, konserwacja, mycie detailingowe. Także macie motocykl przygotowany do sezonu. Ja wiem, że przed nami jeszcze kawałek jesieni, a potem niestety zima. Nie da się tej zimy wyciąć. Nie przyjdzie od razu wiosna po jesieni, ale zobaczcie, maszyna przygotowana bez kompletnie żadnych nakładów na dłuższy czas. Do tego ten motocykl jest, słuchajcie, zarejestrowany, opłacony, sprawdzony w jakiejś tam, powiedzmy, krótszej, ale jednak trasie. A kupujący jest zwolniony z opłaty skarbowej, z kompletem kluczyków, z fabrycznym lakierem, w bardzo ładnym stanie wizualnym i w przepięknym stanie technicznym. Sami słyszeliście, jak to działa, aż się gęba cieszy. Gdzie takie cudo można znaleźć? U nas w firmie Rezmermoto. Mieścimy się w dolnej grupie, jest to województwo kujawsko-pomorskie. Można nas znaleźć w internecie na stronie rezmermoto.otomoto.pl. A jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to proszę dzwonić do mnie pod numer 606 407 608. Jest to najszybsza forma kontaktu i naprawdę przez kilka minut rozmowy idzie sobie bardzo wszystko opowiedzieć, poopowiadać, wyjaśnić jakieś tam ewentualne wątpliwości i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli prezentacja i motocykl się podobają, daj kciuka w górę. Jeżeli chcesz otrzymywać powiadomienia, włącz subskrypcję i będziesz miał więcej takich filmów, które prezentują różne nasze motocykle, a także filmy, które pokazują jakieś tam kwestie techniczne albo ciekawostki motoryzacyjne związane z motocyklami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia następnym razem. Hej!